Cześć, zapraszam Cię na recenzję aparatu Pentax P30T. Aparatu produkowanego w latach 1990-1997 i będącego ostatnim Pentaxem z manualnym ustawieniem ostrości. Sama konstrukcja jest troszeczkę starsza, bo powstała w roku pierwszy P30 powstał w roku 1985, w momencie kiedy w 1984 zaprzestano produkcji Pentaxa ME Super, legendy fotografii, jakby nie było. Wprowadzono wtedy Super A i postanowiono wprowadzić trochę tańszy model. Całkiem nową konstrukcję, plastikową. I to jest właśnie ta plastikowa konstrukcja, aczkolwiek jest bardzo solidna. To na moim widać wytarcia tego szarego do czarnego plastiku, natomiast jest to bardzo od paska tutaj widać. Bardzo solidna, porządna, nic nie trzeszczy w rękach, to jest naprawdę, trzyma się dobrze aparat. Sam aparat ma migawkę oczywiście sterowaną już wtedy elektronicznie, dlatego potrzebuje dwóch baterii, dwóch małych bateryjek 1,5 woltowych do zasilania zarówno migawki, jak i światłomierza. Migawkę, która ma czasy od 1 sekundy do 1 tysięcznej części sekundy. Wiem, mogłaby być 1 dwutysięczna część sekundy, 1 tysięczna też może być, ale no, zawsze może być lepiej. Czas synchronizacji z lampą błyskową 1 setna część sekundy. Do tego mamy czas B oczywiście. Jakbyśmy chcieli wymienić zalety tego aparatu, dlaczego warto nim fotografować, no to jest po pierwsze dostęp do całej gamy obiektywów Pentaxa. I to nie tylko muszą być obiektywy takie jak ten Pentaxa A, ale mogą to być obiektywy starsze, bo ja nie powiedziałem, możliwość pracy manualnej aparatu, możliwość pracy automatycznej, czyli sam dobiera czas i przysłonę, no i możliwość pracy, co to jest najważniejsze, najprzyjemniejsze, najlepsze, priorytetu przysłony, czyli ja ustawiam jakąś przysłonę na obiektywie, a on automatycznie dobierze do niej czas. I ten czas dobierze nie tylko z obiektywami Pentax A, czyli mocowaniem Pentax KA, ale tak samo ze starszymi obiektywami. Jeśli wezmę ten obiektyw od Pentaxa ME Super i mu przypnę, to uzyskujemy bardzo fajny obiektyw, do tego jeszcze mały.
Z bardzo dobrym obiektywem i z możliwością pracy z priorytetem przysłony. Ustawiam przysłonę, naciskam spust, on mi pokaże, jaki czas do tego dobierze, co jest bardzo ważne z mojego punktu widzenia. Ja nie lubię aparatów, które mnie nie informują o dobranym czasie, czyli mogę być w trybie A tutaj. Naciskam spust, on mi pokazuje, oczywiście jak włączę aparat. I a propos włączenia aparatu, tak jak czytałem na forum opinii o nim, wszyscy mówią, że baterie starczają na bardzo długo, że jest mało prądożerny, no ale nie ma silnika, nie ma niczego, migawka tylko i światłomierz. I światłomierz precyzyjny, bo ja z nim zrobiłem trochę zdjęć i uważam, że mierzy tak, jak powinien mierzyć. Nie ma korekcji ekspozycji, co w niektórych sytuacjach jest przydatne, ale ma pamięć ekspozycji. Tu mamy taki guziczek, on jest tak trochę za wysoko umieszczony. Jak dla mnie wolałbym, żeby ten guzik był w trochę innym miejscu, z mojego punktu widzenia. Natomiast trzeba, zwłaszcza przy zoomie, trzeba rękę przesunąć trochę wyżej, żeby go nacisnąć. Natomiast kierujemy, omijamy na przykład jasne niebo, kierujemy w dół, naciskamy blokadę ekspozycji, podnosimy, robimy zdjęcie tak, jak powinno być. I wolę w spuście, ale nie mamy w spuście, więc tu z boku też blokada ekspozycji działa dobrze. Samozerujący się licznik, podgląd głębi ostrości, czyli możemy przymknąć w każdej chwili przysłonę do roboczej, co jest bardzo dużą zaletą aparatu. Samowyzwalacz, który jeśli naciśniemy i tylko wyłączę mu i on bardzo ładnie mruga sobie diodą o tym, że idzie czas, tak on co przyspieszy. Też wygodna rzecz w dużym stopniu. Oczywiście ręczny naciąg filmu. Zrób zdjęcie, poproszę. Zrobiłeś zdjęcie? Nie. To on może nie mrugał. Tylko spojrzałem, że mruga. O. Zrobił. Ręczny naciąg filmu. Nie ma możliwości podłączenia mu silnika, także nie licz na to, że możesz podłączyć silnik i go rozbudować. Ręczne zwijanie filmu powrotnego, co jest akurat w moim, uważam, przydatne, ponieważ można wyczuć, żeby nie ściągnąć filmu do końca. I ja wolę ręcznie zwinąć film, niż mieć automat do zwijania filmu. Mówiłem o podglądem ostrości, blokada ekspozycji, możliwość współpracy z obiektywami. Co? Wszyscy wymieniają i ja też uważam bardzo jasny wizjer, wygodny, z dobrymi klinami umieszczonymi po skosie, przez co się bardzo łatwo i szybko ustawia ostrość. I to na różnych obiektach, także się ładnie kadruje. Z zalet jeszcze A, łatwe ładowanie filmu. Podkreślałem, ja sobie wynotowałem, co jest. Ma gumowaną rolkę, tą od filmu, więc tylko wystarczy położyć film na tej czerwonej kropce, czytnik kodu DX, zakładam, zamykam i już. Czytnik kodu DX posiada, więc jeśli używasz filmów, nie musisz się o to martwić. Część osób uważa, że to jest wada, bo nie ma możliwości ręcznie ustawienia kodu DX. Jeśli włożysz film, który nie ma kodu, to on będzie naświetlał tak, jakby to miało 100 ISO, ten aparat. I nie ma możliwości skorygowania tego w żaden sposób. Można jedynie za pomocą wydrukowania i naklejenia sobie na kasetce innego kodu DX niż jest. No ale to dotyczy tylko osób, które same tną filmy i wkładają w kasetach wielokrotnego użycia, to wtedy ma to jakieś znaczenie. Z minusów tego aparatu brak wielokrotnej ekspozycji. I uważam, że dzisiaj wielokrotna ekspozycja się przydaje, ponieważ te aparaty służą bardziej do tego, żeby się nimi bawić, żeby eksperymentować, żeby kombinować i wielokrotna ekspozycja jest przydatna. Brak informacji w wizjerze o użytej przysłonie. No niestety, taki jak w Nikonie, taka tutaj okieneczko, przez które widzimy w środku przysłonę, byłoby idealne. Nie tylko zresztą w Nikonie tak jest. Nie ma. Jeśli chcę sprawdzić, jaką przysłonę użyłem, czy jeśli zmieniłem, muszę po prostu oderwać wzrok, spojrzeć i dopiero wtedy wiem, aha, mam 5 i 6, podnoszę, naciskam, sprawdzam, o nie. Jeśli używam go na co dzień, to jak się używa swojego aparatu, to ja wiem, że klik, klik, dwa kliki, to będzie o jedną przysłonę więcej, czyli będę miał 8 w tym momencie. Do tego się da przyzwyczaić, ale jeśli używasz różnych obiektywów, to trzeba będzie za każdym razem spojrzeć, oj, spojrzeć, jaką mam przysłonę i to jest jego wada. Bardzo wygodny tryb, znaczy pokrętło do zmiany czasów. To bardzo wygodne. Ustawiam, kręcę do końca, wskakuje mi na A automatycznie. Ja nie muszę odrywać wzroku, żeby zobaczyć, żeby wskoczyło na A. Tam jest literka M, która gaśnie w tym momencie i wiem, że jestem w trybie A. On mi pokazuje czas. Jeśli uważam, że chciałbym skorygować to w jakiś sposób, który przekracza naciskanie spustu, obracam pokrętłem. On mi pokazuje w tej chwili dwa czasy. Pokazuje mi czas ustawiony przeze mnie, jaki tu jest na tym, ale w środku mi pokazuje i czas, który on sugeruje. I w tym momencie w trybie manualnym mogę prowadzić korekcję ekspozycji, jaką myślę, że mi się podoba. Skończyłem, zrobiłem zdjęcie, popycham do końca, wskakuję na A, widzę, że mi wskoczyło na A, bo mi gaśnie manual. Naprawdę rewelacja. Pod tym względem jego obsługuje się szybko, wygodnie i intuicyjnie, co jest najważniejsze. Nie ma elementów, które są skomplikowane i które wytrącają cię z tego przyjemności fotografowania. A do tego wszystkie obiektywy Pentaxa i nie tylko z mocowaniem K.
I co? Przeczytam, czy to jeszcze coś ten plastikowy, jako minusy. No plastikowy, no w tej chwili wszystko jest plastikowe, to już tylko jedna tysięczna część sekundy minimalny czas, zgadzam się. Wolałbym, żeby była to 1/2000 część sekundy. Brak tego ISO, brak korekcji ekspozycji, ok. Zalety, AV, no tak, czyli priorytet przysłony, to jak najbardziej. Jasny wizjer. Długo działa na baterii. Nie wiem, coś na was grałem. Łatwe ładowanie filmów i łatwe ustawienie ostrości. Wszystko. Oczywiście czas B, czas synchronizacji z lampą błyskową osobno. To wszystko. Prosty korpus, w związku z tym, że nie jest to kultowy aparat, w związku z tym można go kupić w miarę, moim zdaniem, niskiej cenie, a naprawdę jest to bardzo wdzięczny Pentax, ostatni, jak powiedziałem, z manualnym ustawieniem ostrości i można go kupić w bardzo dobrym stanie, ponieważ wchodziły już, kupowane były wtedy, kiedy już były aparaty autofocus i bardzo często nie zostały zużyte, czyli można kupić tak jak tego. Widać, że on jest, no jest bardzo ładny po prostu. Tu od noszenia od paska się wyślizga, natomiast poza tym cała praca jego, słychać, że to jest naprawdę bardzo przyjemny, niezniszczony, fajny aparat z wszystkimi uszczelkami jak nowe. Ja osobiście z fotografowaniem tym aparatem byłem bardzo zadowolony, znaczy jestem bardzo zadowolony i co? Wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów, recenzji i instrukcji obsługi. Zapraszam. Cześć.